Okej, dzisiejszy film numer trzy. E, podejście kolejne do zagrania Greed Mode'a. E, numer trzy? Co ja właśnie powiedziałem? Numer dwa. O Boże, Blue Baby. Numer dwa. Mm, O! Pog. Nie, nie próbowałem dzisiaj nagrać trzy razy, nie wiem, czemu powiedziałem numer trzy. A, bo próbowałem nagrać trzy razy i raz się wypieprzyłem. Ale nie no, film numer dwa z dzisiaj. Bo tak jak mówiłem, te filmy są nagrywane na zapas. I wlecą dopiero w momencie, w którym zostaną przeze mnie zmontowane. W sensie wlecą dopiero w momencie... Co ja właśnie powiedziałem? Nie wlecą od razu, kiedy zostaną zmontowane. <laughs> Wlecą kiedy... No wlecą. <laughs> Ten wleci konkretnie trzydziestego maja. Maja! Pff, kwietnia. trzydziestego kwietnia wleci ten oto film. Boże, jak ja jestem zagubiony w swoich własnych słowach. Ten film trzydziestego maj. Good, good, yes, yes. Poprzedni film prawdopodobnie widzieliście, widzieliście, widziałeś. Wyszedł! Wyszedł. Yy, trzy dni temu. Jeszcze jestem teraz w domu. Ale następny film już będzie, już wyjdzie, jak mnie nie będzie, więc... Więc no, muszę się spiąć. O, Glittering Bombs, fajnie. W sensie nie fajnie dlatego, że Glittering Bombs, tylko dlatego, że pięć bomb. pięć bomb zawsze zajebiście. O nie. Ty pizdo. Mm. <clears throat> Wiecie, jaki jest problem? Że przez to, że nagrywam kilka filmów z Isaaca jednego dnia, to ciężko mi jest wymyślać nowe anegdotki do opowiadania. Eee... Mogę wam opowiedzieć na temat tego, jak, jak jestem w dupie z pieniędzmi. Obecnie potrzebuję tak. Naprawić Switcha, ponieważ nie działa w nim wejście do czerwonego Joy-Cona. Muszę kupić nowy mikrofon. Muszę e, ogarnąć sobie, ale to dalszy priorytet, ale muszę prędzej czy później ogarnąć sobie lepszą kamerkę.
Muszę wymienić szybę w komputerze, która się rozjebała, ponieważ się wyjebał. Autentycznie mój komputer się wykurwił na bok. Yy, polecę po Devil Room tylko po to, żeby, żeby było już, że, że, że to zrobiłem, żebym mógł na następnym piętrze dostać Angel Room. Bo ja nie chcę Devil Roomów. Czy to jest monstro, który tylko strzela? Tak, to jest monstro, który tylko strzela. O, jednak może też skakać. Interesting. <clears throat> Nienawidzę Blue Baby. Nienawidzę Blue Baby, jest szmatą. Najchętniej to bym wyrzucił go z gry, ale nie mogę, ponieważ nie jestem Edmundem. Ogólnie dla mnie Blue Baby to jest postać takiego pokroju jak The Lost i Keeper, tylko że The Lost i Keeper mają swoje plusy, takie inne poza swoim niskim healthem, a popełniłem błąd wchodząc do tego pokoju. A Blue Baby go nie ma. <laughs> Jakby Keeper się leczy coinami, które dosłownie wypadają z... A nie, to, to był Tainted Keeper, przepraszam. Keeper się leczy coinami, które są wszędzie. A nie, on też się leczy coinami, które wypadają z przeciwników. On się leczy coinami, które wypadają z przeciwników. Lost ma boosta do, do R N G. Znaczy ten podstawowy nie, ale ten Tainted tak i to jest zajebiste. Ma boosta do R N G. Jeszcze... No... Ma darmowe te. Jak to się nazywało? Devil Deal. A Blue Baby nie ma nic. Jakby... Ja rozumiem, że jest nadal bardziej twa-, twardy, ale czasami cię R N G tak pokara z dropem tych Soul Heartów, że po prostu to jest tragedia, no. Nie lubię tej postaci. Oby zdech se wybudował dom. Pozdro Soul, to od ciebie się nauczyłem tego tekstu. <clears throat> Au. Przydałoby mi się więcej range'a, tym bardziej na walkę z Ultra Greedierem. Boże, nie ma tutaj Ultra Greediera. Teraz ogarnąłem. Będzie tylko Ultra Greed. Nie będzie w ogóle nic, bo dostaję w ryj co chwilę. Jeszcze Greed Mode nie jest taki zły tym Tainted... O, Tainted, tak, przyzwyczajenie. Yy, tym Blue Baby, bo masz bardzo consistent źródło Blue, Blue Heartów, tak, Boże święty. Soul Heartów. Ale... Czekaj. Jeszcze jedno piętro, okej. Ale...
Zwykłe te są tragedią. Potrzebuję range'a. Naprawdę. But I, I need range desperately. Like, nie potrzebuję go aż tak na ultra greedia, ale potrzebuję go w cholerę na zwykłych przeciwników. Bo mam range Azazela teraz. Taki podstawowy. Statyst, stat, stats wise. A nie, sorry, przepraszam. <laughs> Patrzyłem na tearsy, a nie na range. Nie, range. Nadal mam słaby range, ale... Czekaj. Nie, nie mam słabego range'u. Ja mam zajebisty range. Co ja gadam? Ty. Ty, ja się spiłem? Literalnie w ostatnim filmie mówiłem, że nie lubię pić. W sensie nie lubię pić, nie rozumiem picia. You know what, nieważne. Mam autyzm. Zostawcie mnie, nie śmiejcie się ze mnie, proszę. Chłopaki. To nie jest śmieszne. O... Jakby ktoś chciał mi powiedzieć... Zgubiłem wątek. <laughs> Ja jestem naprawdę jakiś głupi, naprawdę. Nie, nie pytajcie po prostu. Jestem... Jestem dzisiaj jakiś wyjątkowo odklejony. Au. That is not good. Angel Room? Super. Book of Revelations! Bog! Tears up. Fajno, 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 fajno. Jeszcze ten Uriel się trafił pierwszy, a nie Gabriel. Oj. Okej. No dawaj, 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 dawaj. Okej. Jakby ktoś się zastanawiał, po co mi te key piece'y na tym, na gridzie. Key piece'y zwiększają szanse na Angel Roomy. Ja wolę jako Blue Baby zdecydowanie Angel Roomy niż te, niż Devil Roomy. Znacznie lepsza opcja. Wezmę to mid, bo to jest damage up. I poza tym nic ciekawego więcej nie ma. Mm, nie lubię tych przeciwników. Irytujący są strasznie. Muszę sobie coś wymyślić, o czym bym mógł pogadać. Um, Teraz się naprawdę dziwnie czuję, nie? Bo wszystko, wszystko, o czym mogłem pogadać, już pogadałem w poprzednim filmie, który dosłownie nagrałem trzydzieści minut temu. Hmm. Ostatnio miałem ciekawą rozmowę na temat e, najtrudniejszego bossa w Isaacu. Bo tak, jak tak analizuję wszystkie bossy, jak tak, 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 tak myślę po prostu o bossach, to często mam taką myśl, że wszystkie te bossy są łatwe. Tak bardzo łatwe. Yy. I potem mam tylko takie, nie ma, nie ma trudnych bossów w Isaacu, bla bla bla. A potem do mnie dociera, do, dociera, że na przykład takie Delirium ja robię zawsze, nie dlatego, że Delirium jest łatwe, tylko dlatego, że jak idę na Delirium, to jestem na nie dobrze przygotowany, <laughs> bo wiem, że to Delirium jest trudne. <laughs> Na przykład Hush jest trudny właśnie z tego względu, że jak idziesz na Husha, to to jest natychmiastowa decyzja, a nie yy, ten, a nie a nie, że się przygotowujesz, przygotowujesz run pod to, że idziesz na Husha i to jest twoja świadoma decyzja, czy idziesz na Husha, czy nie. No, no nie. Po prostu jak widzisz przejście do Husha, to masz tylko takie, a zrobię Husha i idziesz na Husha. Nawet nie patrzysz na to, czy jesteś gotowy na Husha, czy nie, czy masz itemy, które ci pozwalają zrobić Husha, czy, czy nie. Czy masz w sumie itemy typu nóż. No. Dlatego Hush jest trudniejszy tak pod psychikę przeciwnika, w sensie przeciwnika gracza, ale, ale ogólnie myślę, że najtrudniejsze nadal jest Delirium, ewentualnie pełna bestia, ale to dlatego, że oj, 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 yeah, not good. Ewentualnie pełna bestia, ale to głównie dlatego, jak trudny jest death. Mm, zajebiście. Trisagon! Zajebiście. Uwielbiam ten item. Zajebisty. O, klucz mi dropnął z tego. Z Glitter Bombsów. To dlatego głównie, jaki trudny jest death, bo jakby sama, sama sobie bestia może być skurwiała, ale nie jest taka zła wcale. Um, dogm... Zali- zależy też czy, też, czy liczymy dogmę i bestię jako to samo, czy zaliczamy to w ogóle jako dwóch zupełnie innych bossów, bo jeżeli zaliczamy to jako to samo, to bestia jest zdecydowanie najtrudniejszym bossem w grze, bo dogma jest trudna.
Jest dobrym entry do bestii, po prostu. Ale jak nie, to wydaje mi się, że Delirium może tyćkę przejmować prowadzenie. Bo czasami Delirium po prostu jest takim chaotycznym bossem, że ciężko jest ogarnąć, co się dzieje. Wiem, że mam max speeda, ale wezmę to pod ćpuna. Mm. Let's see. Ex-Lex. Wezmę to pod Tearsy i that should be it. Mm. Normalnie powiedziałbym, że Stara Plus, czyli Mother, ale Mother samo w sobie nie jest trudne, tylko trudne jest... E, tu, posranie trudne jest Corpse. Bo Corpse to jest piętro, w którym wszystko jest złe. I przez to Stara Plus często nie idzie, bo nie idzie po prostu Corpse. Corpse często wychodzi tak beznadziejnie, że jesteś tak low na starej plus, że... Yy, tak low na starej plus, że po prostu nie idzie jej utłuc w żaden sposób. Albo to tylko ja mam. Tak. Nie wiem, po prostu nienawidzę Corpse. To jest piętro, którego nienawidzę. Tym bardziej jest ten jeden boss, co nie pamiętam, jak on się nazywa, ale on staje się takim dosłownie wombem, typ mini wombem i dosłownie jest sercem matki, jest wombem, jest sercem matki, jest wszystkim. Tylko że problem tego miejsca jest taki, że on, ono ma grawitację. Yeah, to jest najtrudniejszy nie endgame'owy boss w grze. Zdecydowanie. Praktycznie zawsze jak on mi się trafia przed starą plus, to wypieprzam się od starej plus, bo po prostu tyle idzie na niego healtha zawsze, że i resursów ogólnie, że no nie mam jak zbić starej plus. Dziwny spawn tego mistera Fred. Tak szczerze. Mm. Okej, Brownie. Musiałbym naprawdę coś zajebistego dostać w Devil Roomie, żebym teraz wziął Devil Deala ponad Angel Deala. W sensie Angel e, item. Angel Deal w ogóle. Jak, w sensie jakbym zobaczył Brimstone, to bym brał. O, jest Angel Room. Gówno? Isaac is surrounded by a damaging area. The closer enemies are to Isaac, the more damage the... Uh... Wezmę Serafima. W sensie wezmę Holy Grail, bo latanie to latanie. Wiem, że latanie nie jest takie wow mega na tym, na yy, gridzie, ale latanie to latanie, więc nie ma spoko.
Shawl, okej. Deck of Cards użyję je od razu. Strength! Actually super. Stapler. Też zajebiście. Mm, gówno. Eee, pff. Nic stąd bym nie chciał. Eee, Corpse to jest główny powód, dlaczego nie lubię pathu... Pathu Antibirtha. Bo cały, sam w sobie path Antibirtha jest cool A F. Ale po prostu tak mam taką odrazę do Corpse, że tam nie lubię chodzić. Plus po prostu mam jest strasznie trudna. Tak nieironicznie, matka jest... O, obie matki, w sensie i matka, i Mom's Heart na drodze Antibirtha są bardzo trudne. Ale moim głównym problemem jest to, że ja tak rzadko chodzę na tamten path, że ja zapominam, że tam jest inna matka i inny It Lives. Tam jest chyba w ogóle serce matki, a nie It Lives. Nieważne. Tam jest inna matka i inne serce. Yy... I przez to, przez to z przyzwyczajenia do starych jej ataków, ja nie dodżuję tych nowych, bo nie jestem na nie gotowy. Na przykład to, że ona stompuje trzy razy, to jest tragedia. W ogóle ja wiem, że ja gadam o rzeczach, które... których teoretycznie osoba, która jedyne co zna z Isaaca, to... to moje filmy, ale e, mówię o nich dlatego, że zakładam, że nie ma takiej osoby. Ponieważ w realistycznym świecie takiej osoby po prostu nie ma. Ja nie strzelam już z bo mam Stapler. Aha. Okej. W realistycznym świecie takiej osoby już nie ma. E, więc... E, więc po prostu gadam sobie o rzeczach z tej gry, bo tak naprawdę ja sobie nagrywam tego Isaaca od początku, tylko dlatego, żeby, żeby po prostu save file był jakiś taki... Żeby po prostu po pierwsze mieć osobny save, bo nie lubię... Bo na przykład w Isaacu nie chciałbym mieć tego samego save'a i tu, i tu. Głównie z powodu takiego, że... Że chcę móc też sobie grać w Isaaca poza nagrywaniem. Więc... E, więc no, ale też chcę jakby... Żeby było widać, jak wszystko sobie odblokowuję tak po, po kolei, żeby była taka fajna jakby progresja, you know what I mean. A tak poza tym, i tak kiedyś będę musiał, musiał zacząć drugi save file, bo, e, bo bym musiał zrobić tą grę, przejść tą grę trzy razy, nie? Ale mi to pewnie zajmie tysiąc pięćset godzin, so. E, to jest reroll, nie chcę nic z tego.
Stąd też nic nie chcę. O, stąd... Luck. Mm. One damage, ok. Mam ski. Za późno, żeby to było dobre. Nie. P H D. Wezmę Charged Baby. Mm. Okej. Okay. Co ja mówiłem? A, bo ja po prostu zakładam, że takich osób nie ma. Bo jeżeli oglądasz stale Isaaca, to znaczy, że już byłeś zainteresowany serią wcześniej. W sensie, jeżeli oglądasz stale Isaaca u mnie konkretnie. Dlaczego u mnie konkretnie? Ponieważ wiem, że takiego fenomenu nie ma u Elevena, nie ma u Rybka, ponieważ ta dwójka ludzi to jest po prostu dwójka youtuberów, która robi to co ja, tylko że lepiej. Nie będę, nie będę, nie będę samego siebie okłamywać, tak po prostu jest. I, dla, i po pierwsze lepiej, a po drugie dla większej tej hmm, dla większej widowni. Więc oni na przykład mają takie fenomeny, nie? Ale u mnie nie ma, bo u mnie po prostu ktoś zobaczył, ej, ktoś też gra w Isaaca na YouTubie, a pooglądam sobie go. No ale raczej nie ma już ludzi, co by wcześniej Isaaca nie znali. I nie, nie, coś wcześniej Isaaca nie znali i nie byli nim na tyle zainteresowani, żeby nie wiedzieć o nim, jakie są bossy. You know what I mean. Więc to po prostu sobie luźnie mogę o tym gadać, nie? Bo you know, też dla mnie to jest tak, że ja sobie gram po prostu na, na save'ie powiedzmy czystym, ale no knowledge mi się nie usunął, nie? Więc to sobie siedzę, gram, chilluję bombę i gadam sobie o czym chcę, nie?
Szkoda, że nie mam takich dropów z, z Angel Roomów na normalnych runach. Jeszcze wrócę po ten, po ten jeden Soul Heart. Raczej powinno pójść na easy. Yy, zobaczmy, co, co za karty dostanę. Hanged Man. Yy, wezmę Strength'a i użyję go yy, po dostaniu damage'a dwa razy. <clears throat> Pamiętam czasy, kiedy grałem na Piracie. To były moje początki z Isaakiem. Ja pamiętam, że ja kupiłem tą grę tak na Steamie, dlatego, że wersja z Pirata nie miała w sobie Forgottena, a ja bardzo chciałem Forgottena, bo mi się ta postać podobała, bo widziałem jej gameplaye. Ale nie mogłem mieć Forgottena, bo... No bo wersja była zbyt stara, żeby był w niej Forgotten. Po prostu tak czekałem na tą przecenę, czekałem, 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 doczekałem się i się okazało, że Steam mnie oskamował i skończył przecenę dzień zanim, zanim była pokazana koniec, zanim był pokazany, że będzie koniec przeceny. I pamiętam, że byłem taki zrezygnowany. Pamiętam, że mi wtedy starzy kupili tego Isaaca. Bo, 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 bo ja chcia, chciałem go mieć, a, a Steam się zwylewił. I no. Ale no. Ta, i to było. Oj. Nie sprawdzę teraz tego. Też nie, sprawdzę. I to było. Nie widzę tej informacji. Nevermind, ale około sześćset godzin in-game temu. <laughs> Jestem ciekaw, ile godzin miałem w sumie na Piracie, ale pewnie, pewnie ponad sto pięćdziesiąt, coś, coś około tego. O, oni zadają mi po pół serca, a nie po pełne. Ja byłem pewny, że ja będę dostawać po pełne. Well, I'm not complaining, ale trochę za łatwo. Strength'a sobie kliknę. Aha! Greedier mi zadaje dwa, ale jego miniony zadają mi jeden. Też ma to sens. Oj, oj.
W ogóle nie wiem, czy tak overall ten Stumpler czasami nie zabrał mi obrażeń bardziej niż mi je dodał. Przecież nie wiem, jak tearsowo to wychodzi. Jezus, easy. Ale to było łatwe. sto trzydzieści pieniążków. No i git. O mój Boże. To nie było złe. <laughs> Przynajmniej mam ultra grida zwykłego za sobą na, na tym. Tylko szkoda, że będę musiał potem to jeszcze zrobić na ultra gridierze. Ale nieważne. Dzięki za obejrzenie. Eee, trzymajcie się. Yo.